Łyk talentu.
Rozpoczynamy Crazy Challenge Hanna, Paweł, Przemek. Challenge będzie polegał na tym, że tutaj te osoby będą musiały wy zrobić to, co ja im będę kazała i kto zrobi najlepiej to, co ja kazałam, wygrywa sto euro od Edyty. Tak na początek. A jak się szczególnie spiszą, to będzie pięćset euro.
Entuzjazm.
A wygranego wybiorą widzowie na Instagramie.
Czynsz, Paweł.
Czy jesteście ciekawi tego, co musicie zrobić dzisiaj? No na pewno. Ale czy się domyślacie?
Hmm. Chyba paznokcie. <laughs> Coś związanego z paznokciami.
No niemożliwe. Pazno- paznokciowy kanał.
Ja zgłaszam sprzeciw, dostałem brudny tips i już nie wiem, czy wygram.
To nie jest tips. Paweł?
Holder.
Jakie było pytanie?
Domyślasz się, co dzisiaj będziesz robił?
Tak, wygrywać.
A, a ja to co?
<laughs> Przemek jest opluty.
Ja to patyk?
No Przemek już powiedział. Nie powiedziałeś?
No nie, ja, a chcesz usłyszeć?
No to mów. Tak.
Będę pić piwo.
Tropical to nie piwo.
Una cerveza muy poco normal va al espacio.
Uwaga, będzie malowane. Kto wie, co to takiego? Mehndi. Tak na, na początek y, najłatwiejsze, jaki może być zdobienia. Będziecie malować mehndi.
Okej.
Ale żeby wam nie było zbyt...
Dotykasz mnie kolanem!
Ale żeby nie było zbyt łatwo, to będziecie mieć y, od czasu do czasu ode mnie takiego pstryczka, kopniaczka, y, będę przeszkadzać.
Dawaj pędzle!
Będzie losowanie, będzie losowanie kostką.
Bo już się bałem, że będzie malować z palcem w dupie.
To wylosuję najwyższą kostkę, będzie się czuł bezpiecznym.
Najwyższą ilość oczek na kostce.
Tak, najwyższą, o dobrze mówisz, no Hania, pomyliłam się.
Czyli gramy w kości.
A kto wylosuje za to najniższą, ten wylosuje karę. I uwaga, to jeszcze nie koniec, bo ktoś z was może wylosować szóstkę.
Czyli wygrywam.
Nie. Wygrywasz, ale wygrywasz y, ułatwienie, jakim jest y, podmiana pędzelka albo żelu. Rozpoczynamy od losowania, żeby nie było. Każdy z was wybiera. Wyznaczam y, jako pierwszą Hannę. Ty dostajesz biały, tak?
Tak.
Paweł?
Czarny.
Złoty.
A ja czerwony? Transparentny w kropki?
Transparentny w kropki.
Co?
Nie wiem dlaczego, ale na starcie czuję się już oszukany. Nie wiem dlaczego, jeszcze nie dostałem produktu.
Biały?
Tak.
Transparentny w kropki?
Z diamentem i...
O Boże, to jest pędzel, człowieku.
Y, tak. Teraz wybieramy żele.
Proszę.
Proszę.
Teraz Przemek będzie pierwszy. Niebieski?
Blue, I'm blue, da ba di da ba da. Niebieski.
Paweł.
<laughs> To było dobre.
Czarny.
Czarny. Więc Hania dostaje różowy.
Ja się już przygotowuję. O kurwa.
Nie, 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 nie. Zanim otworzycie, proszę to odłożyć w tej chwili. Zanim to odłożycie, Hania tu ma niebieskie.
Uwaliłem się. Ale to pachnie powoli.
Proszę włożyć rękawiczki. Safety first.
Ale ja się już uwaliłem.
Co za ciaprok!
Dej ta łapa. Gdzie jeszcze? Co za ciaplok, dlatego mówiłam.
Ta.
Paweł, jesteś niewymiarowy.
Pochuchaj się tam potem, znaczy tym, wiesz, czy powietrzem z wilgocią, nie? Przed trudną robotą trzeba się napić.
Tam, gdzie masz rzeczy do... De... Jak to nazywa?
Ale tam są X S-ki.
Paweł, życie jest takie stresujące.
To nie wiem inne.
Przez osiemdziesiąt odcinków R Z Q malowałem bez rękawiczek. I nic mi się...
Nie szkodzi, w tym będzie, że...
Ale nic mi się nie stało przecież. Nic mi się nie stało przecież.
Ubieraj, ubieraj. Tu ci się...
Paweł, Paweł,
Czekaj, czekaj.
Paweł, palec ci się za...
Paweł, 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 Paweł,
Czekaj, czekaj.
Czekaj, musisz to wyciągnąć.
Paweł.
<laughs> Ja pierdolę, już mi się nie chce malować.
Dobra, to już ten, to już nie ubieraj jej.
<laughs> Ja pierdolę. Dam radę.
To już... Trójka.
Trójka.
<laughs>
Pokażemy dwójka.
Teraz co, mam, mam szóstkę jak coś, tak?
Musisz do kamery się zmieścić.
Dwa!
I co teraz?
Dwójka, no to Hania wybiera.
Jest!
Ty wybierasz, a oni jeszcze raz, bo teraz musi...
Zdobienia.
Zdobienie wybieram.
Tak. A wy wyróbcie jeszcze raz. Remis był.
Aha, i wy nie możecie ten... Czekajcie, które było na R Z Q?
Cztery.
O kur... To, że mi się trochę teraz...
<laughs> To się nie kulało, nie zgadzam się.
Big Brain.
No, to się zdecydowałam.
Na to?
Tak.
No to musisz sobie w takim razie, koleżanko, obrócić to. Ale pestka.
Dobrze.
Będzie to dla ciebie. Paweł?
Ja będę chciał zamalować tegoż, tegoż oto motyla.
Motyla? Dobra, motyl.
Kurde, dobry wybór, no.
Przemek?
Ja zapierdziulam sowę, bo jestem mądry.
Dobra, trzeci poziom. Wybraliście sobie, koledzy, najtrudniejszy poziom we dwoje. Hania wybrała drugi poziom.
My to, jest, my to jesteśmy, co myślisz, że jesteś, my co my myślimy, co, co ty myślisz, że kim my to jesteśmy?
Czy, czy myślisz, że ja pierwszy raz w życiu zdobienie maluję?
A ja drugi?
A ja trzeci?
Start, trzydzieści y, sekund. Do której kamery?
Na co mam trzydzieści sekund, Edyta?
Y, minut.
Na co mam trzydzieści minut?
<laughs> Na namalowanie tego.
Na malowanie, proszę bardzo. Tu jest minutnik.
Przecież to namaluję w dziesięć minut, człowiek.
No to będziecie czekać na mnie. Ja, ja zawsze wykorzystuję cały czas, jaki jest.
Czyli ja jestem najbardziej nielubianym dzieckiem w szkole.
Co ty robisz? Co wy tu robicie?
Trzepię.
Dobra, mam pytanie.
Jakie?
Gdzie jest top?
Tam. A po co ci top?
Który to jest top?
Edyta, a co w kursie mówi, żeby pędzel gładko trzeba położyć top?
Można.
Ej, ja się czuję oszukana, bo przez moje kolory przegram.
Czemu?
Byłam...
Hania, bo możemy się za chwilę zamienić, to zdobienie będzie wielowarstwowe, to nie będzie takie hop siup.
Ej, to może być ciekawe, no.
Ten top spływa z tego koloru, Edyta. No szukałaś mnie, to już jestem z góry przegrany, popatrz.
Tak sobie nałożyłeś kolor.
Ja, te... ja też, bo, tra bo tracę...
Jak, popatrz, co się dzieje w ogóle.
Ale nie ma podpowiadania. Halo.
A dobra, tutaj faktycznie y, jest...
Zgłoszę przeciw. Jak tu mam pomalować, Edyta?
Pamiętaj, produkty muszą być kompatybilne.
Jezus Maria, czy ja ci muszę pokazać, że teraz będzie wszystko dobrze, ty...
Oszustwo.
Nie, ja też tak myślę.
No właśnie.
Pomaga, nie? A nie powinna w ogóle dotykać tipsów.
Pół minuty starczy na kolor?
Tak.
Nie, musisz minutę, Hania.
Wejdź sobie na kolor, zobacz, instrukcja powinna być.
Musisz minutę. Ten kolor wymaga trzech minut nawet, Hania, czytałem.
trzydzieści minut.
<laughs> Dobra, malujemy pana sowę. Co to za pędzel?
Już mnie zdenerwowaliście, będzie pierwsza kara, kara losowanie. Jestem już zdenerwowana, nie podoba mi się to, jak zaczęliście. Macie tysiąc ale, non stop jakieś
Czy to, czy to, czy, czy
Tak, ja poproszę.
marudzenie.
to, czy to świadczy o niskim poziomie wy, wytrzymałości prowadzącej?
Nie, to jest, to świadczy o tym, że jestem zdenerwowana i teraz wy poniesiecie konsekwencje tego. Proszę, Hania pierwsza.
Co poniesiemy?
Ten, kto, przypominam, ten, kto wylosuje najmniejszą liczbę oczek, będzie losował karę i ją wykona.
Super. Cztery.
A rozumiem, że mam nieskończoną ilość czasu na oddanie rzutu, czyli mogę czekać do końca gry.
No. Nie, już w tym momencie.
Kurwa!
A kary są bardzo zacne, bo miałam bardzo zły dzień.
Teraz ja, tak?
Jeden, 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 jeden! Kurwa.
Szóstkę.
Kurde!
Co ci mam zmienić? Pędzelek czy produkt żelowy?
Wszystko.
Daj mi twoje łapy!
Życie.
Co mam zmienić w tej chwili, bo za chwilę będziesz karę wyciągał.
A na czym, na czym wejdę wejdę korzystniej?
Na pędzelku.
Pędzelek.
Proszę pokazać, jaki dostałeś.
Nie, takie wylosowałam.
Dostałem liner dziewiątkę.
Kto losuje karę? Stop!
Hania.
Wszyscy stop!
Nie.
Co? To jest kara, tak?
To jest kara. Do, do kamery.
Według kadru.
Malujesz usta na różowy róż i tak zostajesz piżdżący.
Piżdżący róż. I tak zostajesz do końca nagrań.
Okej.
Nie!
Spoko.
Błagam, nie!
Jej, czekaj.
Ej, do twarzy mu!
Mi tylko z jedną rzecz.
I zrób tak, zrób tak, zrób tak.
Mi tylko z jedną rzeczą Hania nie jest do twarzy.
Nie, za, nie nakładaj za dużo, wiesz, bo ci się rozmarzę.
Dobra, starczy, starczy. Starczy, starczy.
<laughs> On to zjadł już.
Nie ma czegoś takiego.
Nie było w zasadach. Będzie jeszcze gorzej wyglądał.
Pokaż.
Felek się rozłazało.
Tu masz masz, masz teraz wary, stary, jak... Ty nie będę mówił co.
Ile zostało czasu?
siedemnaście minut, ja dopiero zaczynam.
Bo oddacie tyle, ile macie. Przemek, mam do ciebie pytanie. Jakie miałeś wcześniej doświadczenia z tego typu malowaniem?
Mhm.
Albo w ogóle malowaniem?
Myślę, że zerowe w postaci mehndi, choć muszę sobie przypomnieć, czy <clears throat> w trzech facetach nie było jakiegoś mehndi. Um, chyba jakieś było jedno mehndi. Kurczę, musiałbym tam głęboko... Um, ajajaj. No nie, nie widzę tego obrazu, nie pamiętam.
Pa! Mam do ciebie pytanie.
Nie rozmawiam z tobą, się coś śmiejesz.
Nie, ja się śmieję do ciebie.
Okazuje, okazujesz mi brak szacunku i nie rozmawiam z tobą.
Paweł, mam do ciebie pytanie.
Dalej się śmiejesz, nie rozmawiam z tobą.
Czy kiedyś malowałeś zdobienia tego typu? Masz doświadczenie?
Tak. I to ogromne. Zmalowałem taki zdobień.
Setki.
Cztery.
Uuu! Uuu!
Znaczy nie to, ze z niższego poziomu, z pierwszego, ale szło mi równie dobrze jak teraz.
To zobaczymy, jak to widzowie ocenią.
Najlepiej jak się da.
Hania, a ty co powiesz o twoich doświadczeniach, jeżeli chodzi o malowanie mehndi?
Wydaje mi się, że zmalowałam jedno, może dwa.
No.
I to by było na tyle. A jak się czujesz w tego typu y, pociągnięciach pędzelkiem?
Przed czułam się dobrze, teraz się czuję źle. Idzie mi bardzo, bardzo tragicznie.
No to powodzenia wszystkim życzę. Dobra, daję pauzę, ponieważ robimy kolejne losowanko kar. Za dobrze wam idzie. Przemek już prawie kończy, Hania też. Paweł już prawie skończył.
Co?
Losujemy, ale najpierw kosteczka.
Ja nawet w połowie nie jestem.
Tym razem Przemysław pierwszy rzuca.
Dukłaś mnie!
Pędzelki, jak ja mówię przerwa, to przerwa pędzelek.
Cicho, chciałem jak najwięcej uzyskać jeszcze.
Hania.
Ja nic nie robię.
Sześć!
Kurde! No, widzę nieszczęście Edyty, Przemek ma na ile...
Potem się tym zajmę. Cztery.
Ej, to nie było kulnięcie!
Nie było tego w zasadach, mordo. Jestem jak prowadząca. Zmieniam zasady w trakcie.
Trzy! Hania przegrała, ale najpierw Przemkowi zmienimy. Co może być jeszcze lepszego?
<laughs> Nie, to jestem w czepku urodzony. W czepku chodzę. A Hania ma
Mm.
Proszę.
podstawkę, Edyta, ja się nie bawię.
Stamping gel. Mówiłam pięć razy, możecie na matę kłaść produkty.
Ja mówię, komu tak się chodzi?
Tylko zmieszaj sobie to z tym,
A to...
Ale halo, jest
żeby było lepsze.
Ej, to czekaj, to jest przerwa, czy nie jest
przerwa!
Nic nie dotykaj.
przerwa?
Dawaj tą karę.
A to ja mogę malować, czy nie?
Nie, przerwa.
Gdzie te kary?
Nie, czas jest
A mogę
Nie.
wstrzymany.
mieszać?
Przerwa.
Zero, zero robienia czegokolwiek. Proszę się tu słuchać.
Masz, Hania, nie losować bez zero robienia czegokolwiek.
Są niektóre obrzydliwe, no. No, o tej właśnie pomyślałam.
Co tam jest napisane? <laughs>
Wąchasz buta Edyty od wewnątrz. Dawaj.
Fuj!
A chodziłam w butach cały dzień.
Dobrze, że mam słaby węch.
<laughs> Zawsze musisz udawać.
Wąchasz buta Edyty.
Jaki mam?
Gorzej mi idzie tym, tym produktem.
Powiedziałam ci, żebyś zmieszał jeden z drugim. Jako że prawie kończycie, więc teraz możecie nawet wybrać drogą głosowania, was jest troje. Gra w łapki, czyli podmiana z kimś produktami.
Ja chcę kostkę.
Kostka.
Okej.
Kostka.
No to już jest i tak przegłosowane. No to proszę rzucać. Tym razem Paweł pierwszy rzuca.
Niech los zadecyduje.
Pędzelki na bok. Pędzelki na bok.
Hania rzucaj pierwsza. Jeden, jeden, jeden.
Cztery.
Cztery.
O kurwa.
Not bad.
Jest.
Hania ma mocny wynik. Czy Paweł ją pobije?
Cztery.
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 Ej, to bez sensu.
Ej, ale ostatnio jak spadło, to się nie liczyło.
No właśnie.
No, jeszcze raz.
Aby był remis, to Przemek by mógł albo przegrać, albo...
Nie, to, to było te, test na prowadzącą, przyznał zasady.
Rzucaj, kurwa.
Uważaj, żeby...
O kurwa, Oliwa zawsze sprawiedliwa.
Cztery. Jak będziesz miał mniej niż cztery, przegrywasz. A jak będziesz miał więcej niż cztery, pokaż jeden.
A na pewno. O kurwa!
Pięć.
Jasny gwint. Wiecie co, sikać mi się chce, muszę już iść. Mama mnie woła.
Cztery.
Cztery. No to Przemek przegrał. Teraz proszę. Wszystkie były z myślą o tobie pisane.
Mam nadzieję, że będzie coś grubego, grubszego niż but.
Idziesz wyczyścić muszlę klozetową szczotką i płynem do W C. Zapraszam. Oświeć światło.
Gdzie są jakieś W C?
Tam jest szczotka.
Co mam zrobić?
Wlać tam płyn do W C i wyczyścić muszlę klozetową. Tak, wystarczy.
To była kara?
Tak.
Słaba ta kara. Tu ładnie pachnie przynajmniej teraz, będziemy mieli czysto. Spłukać teraz, czy jak?
No nie, troszeczkę zażyń i trochę jeszcze dookoła.
Ale tam jest jakiś... No i jej ten uśmiech, bo nie wytrzymam.
Kurde. Paweł, jak myślisz, jak ci poszło?
Wybornie.
Okej.
Wybornie, tak? A możesz coś powiedzieć więcej na ten temat?
Chujowo.
<laughs> Widzę, że masz szybko zmianą, <laughs> zmianę zdania.
Przemek, a jak tobie poszło, jak myślisz? Wygrasz?
Ja myślę, że moja sowa jest na tyle, na tyle taka zarozumiała i jednocześnie radosna, że spokojnie wygra.
Pamiętaj, żeby sobie mocno utwardzić.
Żeby co?
Mocno sobie utwardzić, bo dasz to bić się rozmarzy.
Mhm.
Mm, pomoc tutaj jest. A Hania, jak ty myślisz, jak sobie poradziłaś?
Myślę, że mogło być lepiej. trzynaście minut, minut mi uciekło na nie wiem kiedy, więc...
<laughs>
Trzy, dwa, jeden, zero.
A co cztery trzy? Ale co już mogę to położyć, czy nie mogę?
Koniec.
Ale zatopuję, dobra?
Odkładamy rzeczy.
Cześć kochani, potrzebuję waszej pomocy. Mamy do wygrania wybrania. Wybrania trzy zdobienia, z czego jedno właśnie wygra. Co, kiedy, jak, gdzie, dowiecie się później. Na razie szybka ankieta. Głosujcie w następnym story.
Czuję się zwycięzcą! Czuję się zwycięzcą, a ty? A wy? A ty?
Jak Przemek wygra, pingnie.
Mam dwieście siedemdziesiąt siedem na koncie.
Jak Paweł wygra, pingnie. Jeżeli nie pingnie, nic. Dajcie na głośno mówiący.
To ja wygrywam.
Znaczy na głośny.
czterysta trzydzieści osiem.
Wyślij zwycięzcę, wybieram.
Mir- Miraz jak chciało.
Wprowadź kod sześciocyfrowy. Jeszcze, jeszcze nie, jeszcze nie, spokojnie. Na mój polski numer, który jest <laughs> w domu.
Miraz przez...
Dzięki za odcinek, ciao.
A trójka. Czyli od pani.
Trójka wygrywa, proszę państwa.
Nie bawię się, Hania zawsze wygrywa, bo ona jest artystką, ma szkołę, to jest ustawione, to jest bez sensu, ja nie gram w takie coś.
No to jest...